Po telewizji Morze przyszedł czas na telewizję Bryzę, regionalna telewizja Bryza. Działała może na podobnych zasadach, podobna reakcja, też początki pamiętam takie bardzo skromne, potem już była redakcja z prawdziwego zdarzenia. I któregoś razu wpadłem na pomysł, że z okazji Prima Aprilis <laughs> zrobię materiał, że telewizja Morze znowu nadaje. Wykorzystaliśmy to, że na szczycie budynku na Wałach Chrobrego cały czas maszt się znajduje i wtedy także był. Mało tego, z boku budynku było logo jeszcze cały czas niezdjęte. Mówiliśmy, o czym będą materiały, że redakcję odbudowujemy, że lada moment już to wystartuje, że telewizja nadaje. Wzbudziło to bardzo duże zainteresowanie. No, telefony następnego dnia się rzeczywiście urywały. No i krótko po tym materiale też, kilka dni chyba, zniknął ten właśnie neonik przy wejściu. Telewizja Morze. Nie wiem, gdzie jest, ale będę to pamiętać też na zawsze.